I powiedział, stanąwszy przed chatą swojej żonie, tak samo staruszce: jesień idzie, nie ma na to rady. Zaś staruszka zmartwiła się szczerze, zamachała rękami obiema, musisz zacząć chodzić w pulowerze, jesień idzie, rady na to nie ma. Może zrobić się chłodno już jutro lub pojutrze, a może za tydzień. Trzeba będzie wyjąć z szafy futro. Nie ma rady. Jesień, jesień idzie. A był sierpień, pogoda prześliczna. Wszystko w złocie trwało i w zieleni. Prócz staruszków nikt chyba nie myślał o mającej nastąpić jesieni. Ale cóż, oni żyli najdłużej, mieli swoje staruszkowie zasady i wiedzieli, że prędzej czy później jesień przyjdzie. Nie ma na to rady. Chciałem jeszcze podziękować tu panu Gałecce, który jest jednym ze sponsorów, a już nie widzę, bo wzrok inny jest. Dziękuję.
Tak, ja już zakończyłam swoją część artystyczną. Widzę, że nasza pani radna chce jeszcze nam coś powiedzieć. Proszę Państwa, tak troszeczkę nieśmiało myśmy pominęli taki punkt programu, ale nie wiem, czy go mogę <laughs> powiedzieć. No wiadomo, że są kartofle. My po to te programy też organizujemy, no żeby mieć na dalszą działalność, żeby pozyskiwać młodych, żeby, no, żeby zespół się w jakiś sposób, wiadomo, lat nam wszystkim przybywa, żeby też zapewnić może jakąś atrakcję. No i mam takie dwa małe koszyczki, żeby na takiego kartofla za rok, jeśli by ktoś był, że tak powiem, chętny, nam coś dorzucił. Nie wiem, czy się Państwo na mnie obrazicie, ale w końcu każdą imprezę po to się w jakiś sposób robi, żeby coś, coś, że tak powiem, uzbierać, na ile można. Prezeska nie bardzo była za tym, ona mnie tu za chwilę sprzezywa, bo te koszyczki tu dalej stoją. Ale po to, bo jest to dużo wysiłku, powiem Państwu, bo zorganizować dekorację tutaj, Miejski Ośrodek Kultury nam piękny napis dał, no ale wszystko nasze panie tutaj wyeksponowały, no i no to troszeczkę to pracy kosztuje, wiadomo, lata już nie te, wyuczyć się tych wszystkich tekstów na pamięć, to jest też problem. Także no zawsze się tam na jakiś grosik przyda, więc ja myślę, że nie tak tu nie popełnię i mimo wszystko te koszyczki gdzieś tam puszczę na tego kartofla, jeśli ktoś będzie łaskaw, może tam nam coś dorzucić. Co jeszcze chciałam powiedzieć? No, mamy tutaj taką wspaniałą w naszym zespole panią Martę Twardzik i chciałam ją usprawiedliwić, bo to też jest taka dla nas troszeczkę strata. Rozchorowała się wczoraj, poszła do szpitala, także nam jeden punkt programu Po prostu umknął, a miała wspaniały kabaret do pokazania. No i ze strojami, no niestety ciśnienie, serduszko, także wczoraj się dostała do szpitala i dlatego ten program mamy taki troszeczkę okrojony, także proszę o usprawiedliwienie. No niestety, tak jak powiedziałam, lat przybywa, a sił ubywa, ale Państwo, no musicie nas wspierać, chociażby tą swoją obecnością. To nam dodaje otuchy, bo przecież to jest nasz region. Rzeczywiście za chwileczkę młode pokolenie nie będzie w ogóle wiedziało, kim są, czy są ze Śląska, no bo <laughs> nie pomijam komputery, do których ja nic nie mam, ale ta aktywność się po prostu zmniejsza. Zachęcać do takiego aktywnego uczestnictwa w tej kulturze, żeby no coś pokazać, żeby, no ja na ile potrafię, to robię, no lat mi też przybywa, także no chciałabym, żeby też młodzi następcy, a był tu już Franek, no żeby to młode pokolenie wciągać. Wciągnijcie wasze dzieci, wasze, nie wiem, waszych wnuków, żeby nas tutaj wspierali. Nie chciałabym, żeby ta kultura zaginęła, żeby ten śpiew w naszej Jaśkowicach, bo trwa to już dwadzieścia osiem lat, żeby to się skończyło. Także no ja już myślę wszystko, wyczerpałam to, co mi do głowy przyszło. Już cię dopuszczam, Teresko.
Proszę Państwa, pozwoliłam sobie jeszcze raz wyjść tutaj na środek, y, dlatego że nie byłoby podsumowania tej części artystycznej bez podziękowań i chciałabym w imieniu naszych władz miasta, ale w imieniu wszystkich tutaj obecnych i całego środowiska, y, nie tylko jaśkowickiego, ale orzeskiego, podziękować przede wszystkim pani Marii za wytrwałość, za energię, życzyć jej dużo zdrowia i sił jeszcze w dalszej pracy. Dziękuję zespołowi, wszystkim paniom, panom, którzy chętnie uczestniczą w przygotowaniach, występują i umilają nam, nam czas, bo naprawdę jest to, jest to dużo pracy i dziękujemy wam za to. Także życzymy dużo, dużo zdrowia jeszcze, żebyście jak najdłużej tutaj, nie tylko w Jaśkowicach, ale wiemy, że w całej Polsce sławili Orzesze.
Ojej, dzieciątko nam daj, ja może.
I ja dziękuję naprawdę, bo no nie wypadałoby nie podziękować. Jest nam tutaj zawsze miło, czujemy się jak jedna rodzina. Dziękujemy bardzo, dziękujemy również Mokowi za pomysły, za pomoc, za to, że w tej sali tutaj zawsze możemy gościć. Dziękuję młodzieży ze szkoły. Naprawdę jesteście fantastyczni, róbcie to dalej, nie wstydźcie się tego, bo gwara śląska to jest naprawdę skarb, który należy pielęgnować i który należy, o który należy dbać. Dziękuję w imieniu wszystkich tutaj jeszcze raz zebranych i całego społeczeństwa Orzesza. Dziękujemy wam wszystkim bardzo.
No ja podszedł do tego mikrofonu, żeby powiedzieć to, co przed moim, przede mną moja przedmówczyni powiedziała. Że ja do tego zespołu tu wlazł po to, żeby przypomnieć sobie ten język śląski, bo ja jest Ślązok nie no z urodzenia, ale i z pochodzenia. I my się tej naszej gwary wstydzić nie musimy, bo widzicie, tu jest tak, że odkręcisz telewizor po polsku, włączysz radio po polsku, a te, na przykład e, e, lista przeboi śląskich, odkręcisz, to tam połowa śpiewek jest po polsku, a nawet więcej niż połowa. Tam no, co ja wiem, to sztyrek śpiewa po śląsku i ja bym chciał, i nie no jo, zaprosić was do tego, żebyśmy się nie wstydzili tej naszej śląskiej gwary, bo przecież o ten Śląsk to wiele to już haje było. Każde państwo tu ościenne o ten Śląsk ino walczyło. My się tego nie powinniśmy wstydzić i po śląsku możemy gadać. Wybaczcie, że ja się czasem mylę, no bo wiecie, ja też no, po tych biurach łażę, a w tych biurach trzeba po polsku gadać, bo by mnie nie zrozumieli. Dziękuję.